Elo, elo mordeczki, ja jestem monszi i witam was w kolejnym odcinku na kanale. O kurwa, zbiłem szybę. <laughs> O, ja, ale ja tak tylko zrobiłem, o. Dobra, nie ma szyby. Yy, yy, mm. Czemu nie mam itemków? Umarłem. W Netherze umarłem i nie mam kilofa z fortunką. Dobra, trochę nie było odcinków, więc się troszeczkę pozmieniało. Więc ja wam zaraz zaprezentuję, co się pozmieniało na Monsziowie. Okej, także no pierwsze co to mamy bambusy, bo byłem na wyprawie. piętnaście kratek od domu. piętnaście kratek od domu, to było hit. piętnaście tysięcy kratek od domu. <laughs> No, także spoko. piętnaście tysięcy kratek od domu i mamy bambusy. I nie, nie, nie znalazłem dżungli. Znalazłem ją w statku. Mamy tam farmę marchewek. Mamy brodawki. Ale tu się coś pojawiło nowego. A mianowicie pojawił się magazyn. Generalnie miał być magazyn pod tym domkiem tamtym, o. Ale jakoś, nie wiem, tam miał być inny magazyn, ale że wpadłem na jeszcze inny pomysł, to tam magazynu raczej nie będzie w ogóle w tym domku. Tylko tutaj będzie taki magazyn, a zrobimy główną bazę, którą dzisiaj się zajmiemy. I wam podczas budowy ten bazę, to, to wam później powiem, jaką bazę zrobimy. I tak wygląda ten magazyn generalnie. Tu mamy guziki, można se wcisnąć na guzik na suficie. Tu mamy piękne wejście, o. Tak naprawdę to jest taki mech, ale na razie zostanie. Mamy wór na koks i mamy koks. Także no, fajny koks. Generalnie to tutaj jeszcze, tak jak tutaj, o, tutaj nie ma. Tu będzie nederyt. Tutaj też nie jest jeszcze zagospodarowane, tutaj nie jest. No i jest trochę wolnych slotów, ale to dobrze, bo po pierwsze nie wiadomo, co dojdzie w nowym snapshocie. W sensie jeszcze w tej wersji. Po drugie może jeszcze będę potrzebował na coś miejsce, więc no. E, tutaj generalnie to już jest wszystko zaplanowane. Tutaj będzie czerwone drewno. O. Tutaj będzie czerwone drewno, tutaj będzie... Tutaj będzie świerkowe drewno, a tutaj będzie dżunglowe drewno. Później się zajmiemy, w sensie za chwilę zajmiemy się podłogą w tym magazynie, ale jeszcze jedna rzecz się zmieniła. Mianowicie mamy farmę yy, mobów. Zrobiłem ją wczoraj, yy, bo stwierdziłem, że fajnie by było mieć gunpowder. Generalnie miała być to, miała to być tylko farma creeperów, ale stwierdziłem, że nie, nie, po pierwsze nie miałem tyle drewna, po drugie mi się nie chciało wykładać tego trapdorami, więc tylko tam górne piętro to na samej górze jest wyłożone trapdorami.
Generalnie no farma, jak to ta farma, no to jest dosyć wydajna. Przez noc mi te wszystkie skrzynki zapełniła. Oprócz tej górnej, bo oczywiście za-, zapomniałem jej podłączyć, a tutaj nawet się coś już na, na ten nawrzucało. Generalnie no to ja to już ten posprzątałem wszystko z tych skrzynek. I po co mi gunpowder się możecie spytać? Ano, yy, tak, będziemy robili bazę i po pierwsze gunpowder przyda mi się do fajerwerek, do elytry, po drugie do kopania netherite'u, a po trzecie nasza baza będzie dziurą taką i do tego mi się przyda spora ilość T N T, yy, które jest tutaj o. Yy, na bazę nam to starczy, na kopanie netherytu to będzie zupełnie za mało, ale mm, tam zrobimy sortownik, bo też w planie jest niedługo zrobienie farmy żelaza, yy, więc tu będzie sortownik. No i dobra, yy, musimy sobie zrobić, musimy set nowy, bo umarłem, umarłem se. Więc musimy zrobić nowy secik i znowu mi praktycznie diamentów nic nie zostanie. Yy, ale dobra. Szybko secik. Straciłem kilof z fortunką, już to mówiłem, to w sumie najgorsza strata. Kilof z fortunką, on był fajny. I nie ma go, nie ma i nie będzie. Mm, dobra, bo jeszcze kilof i jeszcze mieczyk. I w sumie dobra, daj mi to, to jeszcze se żelazne zrobimy resztę. Albo dobra, co tam diaksy. Diaksy zrobimy diaksowe. Po odcinku trochę pójdę chyba nakopać, bo w sumie to mało tych diaksów. Jedno co, to to, że chociaż mam jeszcze ten kilof z Silk Touchem. Ten tu. I mamy mending, on jest generalnie już lepszy nie będzie ten kilof, tylko nie mam jak go naprawić zbytnio. Yy, w sumie można by było rudy pokopać, kwarc, no to by było nie najgorsze. Ale to poza odcinkiem go naprawię na pewno, bo na odcinku nie będę zanudzał. Poza tym, no ten odcinek już mamy zaplanowany, co będziemy robili, także zaczynamy od podłogi w magazynie. Yy, ona będzie w, yy, zrobiona coś, myślę, że z tufu i z kalcytu i może trochę tych kryształków, w sensie ametystu. Yy, ale dobra, no pierw trzeba wykopać. Okej, yy, tu wejście to ja się później ogarnię, ale tak. Yy, jakby zrobić tę podłogę? Na pewno chciałbym jakieś elementy świecące w niej, bo tu na przykład jest ciemno, tu jest ciemno. Yy, no bo tutaj po prostu glowstone nie doświetla, więc w sumie w tym miejscu, gdzie są te plamki... Gdzie mam glowstone? Tu mam glowstone. Halo, tu. W tym miejscu, gdzie są te plamki, możemy dać coś takiego.
O. E, to możemy od tego zacząć i nie wiem, czy by na przykład tu nie dać glowstone'a, tu nie dać, o. Może być spoko. Na pewno będzie to rozjaśniało. E, dobra, myślę coś takiego. I co? E, z tego niestety nie mamy żadnych wyrobów, więc chyba Blackstone nam zostaje. E, także Blackstone jest. Gdzie jest Blackstone? Halo. Tu jest Blackstone. Weźmiemy sobie wyroby z Blackstone'a. Guziki na podłogę to może nie, chociaż nie wiem, zobaczymy, może i damy na podłogę, ale dobra. Robimy polerowany Blackstone i cegiełki z tego Blackstone'a i w sumie to jeszcze więcej. I zostawimy sobie trochę polerowanego. Yy, I dobra. Powiedzmy tu jakieś schodki. A tu nie ma glowstone'a, halo. Halo, glow, halo glowstone. Okej, mamy glowstone'a. Yy, I teraz tak. Co tu można dać pomiędzy? Pomiędzy może ładnie wyglądać ametyst? Nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy ametyst. No tak to nie. Okej, ametyst i weźmy kalcyt i obramówkę z kalcytu jakby zrobić. Okej. I tutaj jakiś też ciekawy wzorek można by zrobić. E, tylko z czego? Z tufu i, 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 i z czego? Kurde. Można by dać w tym miejscu tuf i he. Co tu pomiędzy? Jakieś schodki, ale z Blackstone'a to może by były dobre z Blackstone'a. A może, a może. Powiedzmy coś takiego. Albo w drugą stronę, żeby były na odwrót niż te.
Powiedzmy coś takiego. Mm, nie takiego, może nie. Coś takiego. A dajmy tutaj po prostu tak. Tyle. Co teraz tutaj wcisnąć? A może schodki ze stone'a po prostu? Nie, bo nie widać tego. Dalej mi to jest za jasne. Nie, to musi być coś ciemnego, mi się wydaje. A może spolero... Nie, nie wiem, spolerowanego blackstone'a albo ze zwykłego blackstone'a schodki. O, no już lepiej mi się wydaje. Dobra, niech zostaną te schodki. No może nie tak. To dobra, to wiem. Zamiast tego kalcytu yy, dam wypolerowany bazalt bokiem jakby. Tą stroną to może nie, ale tą. Tylko że mi bazaltu nie wystarczy. Dobra, także na szybko zrobimy generator bazaltu zaraz, bo nie będę szedł do netheru, bo mi się nie chce. E, generator bazaltu, czyli tak, lód. Gdzie ja mam lód? Czy ja mam skrzynkę na lód? Tak. E, niebieski lód. Lawa na pewno. I nie wiem, czy nie woda czasem? Nie, chyba nie. E, mam obsydian, mam obsydian, miałem obsydian. Bo brałem obsydian. Gdzie jest obsydian? Tu jest obsydian? Jest obsydian. Dobra, daj obsydian. Eee, stone'a jakiegoś po prostu, zwykły budulec. No, mm. Okej. Mm. Jakiegoś zwykłego stone'a, ale to może odłożę, no nie to. Ale może kobla odłożę, wezmę sobie troszkę stone'a. Tyle aż nie potrzebuję, ale dobra, niech będzie. Eee, gdzie to tutaj postawić? Bo tu już nie ma miejsca, tu jest wszędzie wszystko i tak naprawdę nic. Dobra, uznajmy, że tutaj będzie... Nie, nie działa, dobra. O kurwa. Dobra, nie, nie działa. Nie, nie działa. E, Okej, wiem co źle robi M. E, soul soil musi być, dobra. Nie woda, tylko soul soil. To give mi to w ścianę. We to w ścianę wmontuj. E, I po soul soil lecimy. Dobra, sobie już wezmę go trochę, jak tu już jestem. Gleba dusz. Soul soil. Lawa. I make bazalt, dobra. Działa. Eee, dobra, na farmie sobie trochę tego teraz tutaj będę stał i będę se farmił.
Okej. Stak bazaltu. No i dobra. Boże, trzydzieści dwie minuty nagrania. Na zwykłą podłogę. Ja nie wiem, nie wiem co ja robiłem przez ten cały czas, ale dobra. Eee, polerowany bazalt. Lecimy tą podłogę i zaraz się zabieramy za bazę naszą. Dobra. Mamy podłogę i ja teraz tak, odpalam stronę, ale to za chwilę, bo w sumie się wypróżnię jeszcze. Okej, udało się znaleźć po sporej chwili poszukiwań, bo YouTube ma raka i nie mógł znaleźć filmu, którego szukałem. Yy, ale dobra, lecimy w miejsce, w którym sobie wyznaczyłem, że to będzie. Yy, czyli tam gdzieś, gdzieś tam. Yy, tam miałem geodę też, co sobie rozkopałem. Dosyć dużą geodę. Nie widziałem takiej dużej geody jeszcze. Yy, także fa fajna, bo, bo fajna, bo duża była, no. Podoba mi się taka geoda duża. Yy, ale dobra. Mm, tutaj mamy nasz krzyżyk, w sensie mój krzyżyk. Yy, I od niego musimy teraz zacząć robienie. Tutaj będzie kopuła trzydzieści dwie kratki na trzydzieści jeden na trzydzieści jeden i pod kopułą będzie dziura spora, która będzie takim jakby cave'em. Ona będzie wyłożona różnymi blokami nowymi właśnie, jakimiś kalcytem, tufem, amedystem nawet takie kryształki jakby będą. Także będzie ładne i to będzie takie główne pomieszczenie i tam będą odnogi i, i, i będzie taka odnoga do, do takiej jakby pomieszczenia, które będzie pod ziemią i tam będzie podłoga ze szkła, a pod tą szklaną podłogą będzie, yy, będzie yy, Warden. Jakby będzie ten ciemny, te, te, ta ciemna jaskinia i tam sprowadzę sobie Wardena. Także myślę, że będzie spoko, no ale dobra. Mm. Zajmijmy się tym, co mamy, czyli raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Aha, dobra. Czyli trzy.
Ej, co? A, wiem co, dobra. dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden, a nie trzydzieści jeden na trzydzieści jeden, dzbanie. Yy, czyli tak. I tak mamy trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I jedynki, dobra, git. Jeden, jeden, jeden. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i jedynki. Jeden, jeden i jeden. I jeden, dobra. Mamy okrąg, także teraz to wykopać. No okej, no już se kończymy. O, hop. E, no i co? Generalnie to ta dziura będzie coś takiego. Tu będzie kopuła ze szkła, e, a pod nami będzie wielka dziura. Ale e, ten odcinek będzie już, myślę, że wystarczającej długości, dlatego ja go zakończę w tym momencie. Tutaj z widokiem na piękną rudę, e, albo drugą piękną rudę. E, no dobra, mniejsza o to. E, ona będzie taka, a w następnym odcinku zajmiemy się wysadzaniem, czyli to chyba na co czekacie, nie wiem. Ja na przykład czekam na to wysadzanie, chociaż nie czekam na potem upiększanie i wyrównywanie tej dziury, żeby to nie wyglądało jak gówno, tylko jak artystyczny nieład. To będzie trochę roboty, ale myślę, że ogarniemy. Tak, ja na następny odcinek naprawię sobie kilof z Silk Touchem, bo mm, on ma efficiency pięć, a ach, tym kopać to jest katorga. Dobra, także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego odcineczka. Do następnego, trzymajcie się, no i cześć.